Cześć, szczęść Boże, witajcie. Kochani, czy zawsze rozumiecie, co Pan Jezus chciał przekazać? Czy słyszycie Ewangelię i macie tak, o, tu chodzi o to i o to i tak i tak mogę to odnieść do swojego życia? Ja tak nie mam. Nie raz i nie dwa. Muszę się dłużej zastanowić nad konkretnym fragmentem, czy też muszę poszukać komentarzy do niego, albo poprosić kogoś o wyjaśnienie mi go. Zakładam, że Wam czasem też zdarza się nie rozumieć, ale wiecie co? Takie coś zdarzało się również uczniom Pana Jezusa, którzy żyli w Jego czasach. Czytamy o tym choćby w dzisiejszej Ewangelii. A przecież oni znali Pana Jezusa osobiście. Słyszeli Jego głos, widzieli mimikę twarzy, gestykulację, więc teoretycznie powinno być im znacznie łatwiej. A mimo to niejednokrotnie nie rozumieli nauczania. Dlatego jeśli nam zdarza się nie rozumieć Ewangelii, to nie załamujmy rąk, nie zniechęcajmy się, bo to zdarza się nawet najlepszym. Wtedy warto jest zapytać na przykład rodziców o wyjaśnienie, poprosić ich o pomoc w zrozumieniu, a czasami też potrzeba po prostu nieco więcej czasu. Trochę tak jak w szkole, tam też zdarzają się trudniejsze tematy i wtedy trzeba dopytać nauczyciela, poprosić go o powtórne wyjaśnienie lub też trzeba nad tym trudnym tematem spędzić więcej czasu samemu w domu. Kochani, takiej postawy życzę nam wszystkim, aby było w nas pragnienie rozumienia słów Jezusa, żebyśmy byli w tej kwestii dociekliwi, bo Jego słowa są drogowskazem do nieba. A nawet jeśli nie będziemy czegoś rozumieli, to abyśmy cały czas z wiarą za Nim podążali. Trzymajcie się. Z Bogiem.